Biała Podlaska, siódmego maja dwa tysiące dwudziestego rok, godzina dziewiętnasta czterdzieści pięć. Przekaz numer dziewięćset pięćdziesiąt siedem. Bóg Ojciec. Jam jest, który jest. Bóg Ojciec, pierwsza osoba Trójcy Świętej. Kochane, umiłowane stworzenia, miłe mojemu świętemu ojcowskiemu sercu. Kocham was niezmiernie i pragnę, abyście stale podążali za głosem Bożym. Nauczyli się go rozpoznawać, nie dawały się zwieść mamieniem złego ducha. Pozwól, drogie dziecko, że to ja dziś przekażę słowa Bożej woli. Ze wszystkich przymiotów Trójcy Świętej najpotężniejszym, a zarazem najwartościowszym jest Boża miłość, bo na niej wszystko się opiera, w niej jest wszystko skąpane. To do niej wszystko podąża. Chcę, abyście się nie bali, lecz trwali wiernie przy Bogu, nie zniechęcając się trudnościami ani waszymi ułomnościami. Zły duch was zniechęca, zniewala i przeszkadza. Jednak to wy sami dajecie mu dostęp do siebie przez uleganie waszym wszelkim słabościom i ułomnościom. Nade wszystko wszelkim grzechom. To wasze grzechy dają złemu duchowi dostęp do was, do waszego wnętrza. Zły duch nie śpi, bo nie musi. On nieustannie was obserwuje, testuje. Podsuwa on wam różne opcje, czasem niedorzeczne rozwiązania. On wie, do czego jesteście zdolni. Zna was lepiej, niż wy sami siebie znacie. Używa was, używa na was swoich sztuczek, znieczula was i hipnotyzuje jednocześnie. Człowiek nie zdaje sobie do końca sprawy, że zaczyna czynić zło, przestaje uważać, przestaje czuwać nad sobą, nie zwraca uwagi na owoce, a przecież tylko po nich możecie odkryć, gdzie i dokąd zmierzacie. Złe duchy nie działają jednostajnie, ciągle, lecz tak działają tylko wtedy, gdy ktoś się im dobrowolnie poddaje. Demony przestają działać na pewien czas i w ten sposób usypiają waszą czujność. Wy zaprzestajecie dostatecznie mocno czuwać nad sobą i po pewnym czasie braku działania zaczynają swoje działanie ze zwielokrotnioną siłą. Ten, kto czuwa, nie upadnie zbyt szybko. Złe duchy co chwilę zmieniają swoją taktykę, uderzają w was zmienionym składem osobowym. Atakują was w innej dziedzinie kuszenia. Pozwala im na to działanie, bo tylko w ten sposób zasługujecie, zyskujecie zasługi, walcząc ze swoimi ułomnościami, słabościami i grzechami. Zbieracie przez to więcej zasług, a przez to możecie osiągnąć wyższy poziom szczęścia w niebie, o wiele większą Bożą radość.
Pragną, abyście czuwali nad sobą, modlili się, pościli i umartwiali się, a zwłaszcza oddawali mi się i wszystko do dyspozycji Trójcy Świętej przez Niepokalaną. Działanie złego ducha znacznie was osłabia, zniewala, sprawia, że nie chce się wam za mocno wysilać. Uleganie złym duchom powoduje spory dyskomfort duchowy. Tym większy, im mocniej upadacie. Im więcej czynicie grzechów, tym dusza wasza staje się bardziej obciążona winami i grzechami, a przez to robi się bardzo zgorzkniała. Demon znieczula was i hipnotyzuje, tym mocniej, im dłużej grzeszycie. Tym grzechy wasze stają się cięższe. Jeżeli jest brak, jeżeli jest brak osób, które by się takim grzesznikiem jeżeli jest brak osób, które by się za takim grzesznikiem wstawiały, wówczas człowiek zaczyna się zapadać duchowo, demon wciąga taką duszę coraz głębiej, doprowadza swoją ofiarę do skrajnego załamania, depresji, a to zmierza w kierunku beznadziei, a to w, w konsekwencji doprowadza taką osobę do samobójstwa. Złe duchy ogłupiają człowieka, wprowadzają zamęt, chaos. Coraz więcej kapłanów i hierarchii przechodzi na stronę złego ducha. Pracując, pracuje na rzecz wcielenia w życie jego demonicznych dyrektyw i rozporządzeń. Ci ludzie pod wielkim wpływem działania demonów, co powoduje u nich utratę orientacji i świadomości. Jest znaczna ilość osób, które działają usilnie na rzecz demonów w pełni świadomie. Ci ludzie poddają się jeszcze za życia największemu możliwemu duchowemu obciążeniu. Obciążeniu grzechem wiecznym, grzechem przeciwko Duchowi Świętemu. Nie polecam, aby się za nich modlono, bo za te grzechy, te obciążenia nie mogą otrzymać Bożego przebaczenia, ani na tym świecie, ani w wieczności. Ludzie popełniający ten grzech odbywają swoją wieczną pokutę w najgłębszych czeluściach piekła, a na jego najniższym poziomie. Cierpienie ich w tym miejscu przewyższa sobą wszelkie inne poziomy piekła, bo tam potępieni cierpią bez chwili przerwy. Osoby świeckie, kapłani, hierarchowie, będący w takim stanie tu na ziemi, doznają radości i szczęścia, pełni są splendoru, im złe duchy nie przeszkadzają, wręcz przeciwnie. Czynią wszystko, co tylko mogą, aby ci potępieni za życia pomogli, kogo jeszcze zdołają, kogo się tylko da potępić. Mimo wszystko, mimo że sami nigdy nie będą zbawieni, pracują mimowolnie, uświęcając swoim demonicznym, grzesznym działaniem tych, którzy znoszą to cierpienie, prześladowania z ich strony. Cierpliwie dla Boga. Gdy nadchodzi właściwa pora, zabieram ich doczesne życie, a tuż po swojej śmierci święty Michał Archanioł odprowadza ich duszę na sąd Boży.
Przed oblicze Bożego Sędziego, mojego boskiego Syna Jezusa Chrystusa. Poznają w tym czasie Jezusa. Ostatni raz oglądają to, co mogli mieć, a co z własnego wyboru utracili na wieki. Następnie święty Michał Archanioł odprowadza ich duszę na miejsce wiecznej pokuty. W piekle dręczone są one są wszystkie zmysły, zwłaszcza te, które grzeszyły. Ogień Bożej Sprawiedliwości pali te dusze na zewnątrz i wewnątrz. Ogień ten jest gorszy i bardziej destrukcyjny niż ogień plazmy słonecznej w jądrze słońca, bo działa na granicy rozpadu duszy, ale do niego nie dopuszcza. W piekle cierpi cała dusza, a w najniższych poziomach piekła cierpienie to jest najokrutniejsze, najstraszniejsze, o wiele większe i cięższe niż cierpienie w wyższych kręgach piekła. Nie chciałem, aby żadna dusza cierpiała, lecz ci, którzy sami dokonali swojego w pełni świadomego wyboru, sami dokonali wyboru swojego wiecznego losu. Im większa jest zaciągnięta wina, tym większa jest narzucona przez Bożą Sprawiedliwość pokuta. Boża Sprawiedliwość nie może grzeszących pozostawić bez kary, bo dusza i ich duch osoby potępionej mogłaby ulec unicestwieniu. Ale ja do tego nie mogę dopuścić ze względu na wieczne konsekwencje dla całego stworzenia. Gdziekolwiek przebywa, a nawet konsekwencje te odczułaby na sobie Trójca Święta. Nie wszyscy grzesznicy zasługują na wieczne potępienie. Są tacy, którym wystarczy czasowa pokuta. Ci oczyszczają się w czyśćcu. Oprócz cierpienia, które ich oczyszcza, uczą się w czyśćcu wszystkiego, czego będzie im potrzeba, niezbędne w niebie. Najpilniej uczą się trwać w Bożej miłości, w niej funkcjonować, nią promieniować, epatować na wszystkie wokoło, na wszystkich wokoło. Pomagają im w tym ich aniołowie stróżowie. Trójca Święta pragnie, aby każde dziecko Boże podjęło niezbędny trud i wysiłek jeszcze tu na ziemi, by uczyć, uczyć się miłości, podejmować niezbędny trud i wysiłek, pracując ochotnie na rzecz Boga. Pozwólcie w sobie działać każdej łasce Bożej i Maryi, która tymi łaskami Bożymi zawiaduje z woli i postanowienia Bożego w całości. Nie chcę, aby ktokolwiek cierpiał więcej niż to konieczne, niezbędne. Znoście cierpliwie każde cierpienie ofiarowane wam przez dobroć Bożą. Lecz nie ściągajcie na siebie, żadn- siebie jej nadmiaru przez swoje rozmyślne grzechy. Twór, Trójca Święta wyznaczyła każdej osobie indywidualną ścieżkę świętości i pragnie, abyście ją realizowali w każdej chwili swojego życia. Tylko nieliczne dusze otrzymują dar cierpienia nieustannego, lecz każdej duszy ofiaruję dar cierpliwości i ofiary. Dusze te stają się ofiarnikami, którzy wysługują licznym duszom ratunek od ich wiecznego potępienia. Ofiarnicy dobrowolnie ofiarują, ofiarowujący się Bogu na Są najpiękniejszym, najpiękniejszymi różami w ogrodzie Boga i Maryi. Wielu ludzi cierpi nieliczne cierpienia, będąc świadomymi stanu rzeczy. Będąc w tym stanie często buntują się przeciwko temu, co ich spotyka. Ofiarowując komuś cierpienie, dają mu niezbędną moc do jego przyjęcia i ofiarowania swemu Stwórcy. Nie musicie wiedzieć, dlaczego cierpicie. Nie musicie od razu poznać prawdy, bo czasem bywa tak, że owoce cierpienia dusza poznaje dopiero w niebie. Nigdy nie przeklinajcie nikogo, siebie, swojego losu, ani cierpienia, a nawet swojej doli. Sami niczego nie zdołacie zmienić, ani wpłynąć za bardzo na jakąkolwiek zmianę. Pogódźcie się z tym, co daje wam wola Boża. Nie narzekajcie, nie szemrajcie, zawsze pogódźcie się z tym, co wam wola Boża ofiarowuje. To wy czasem uważacie za złe, przeze mnie uważane jest, to co wy czasem uważacie za złe, przeze mnie uważane jest za szansę niosącą zbawienie. Ze złem nigdy się nie gódźcie. Walczcie z nim przez wszyst- ze wszystkich swoich sił i możliwości. Najlepszym dla was jest wasze osobiste oddanie się i wszystkiego w niewolę Bożej miłości przez Niepokalaną. Będąc Bożym niewolnikiem Trójcy Świętej, przez Niepokalaną, oddajecie wszystko Bogu do dyspozycji. Odtąd nie musicie myśleć, głowić się, bo nawet gdy zapomnicie Bogu ofiarować czegoś, ja wasz dar przyjmuję, bo wynika on z waszego oddania się Bogu w niewolę przez Niepokalaną. Wzywam wszystkich ludzi dobrej woli, zarówno świeckich, jak i duchowieństwo, do podjęcia waszej modlitwy, postu, ofiary i oddawania tego wszystkiego Bogu do dyspozycji, do Bożego skarbca. Nie poddawajcie się sile działania pułapek złego ducha, lecz nabierzcie ducha. Bądźcie czyści i święci. Oczyszczajcie się z brudu grzechowego na bieżąco w sakramencie pokuty. Módlcie się tyle, ile możecie i zdołacie. Pośćcie, czyńcie pokutę, czytajcie Pismo Święte, czytajcie dobre, pobożne lektury. To was wzmocni, da wam wiele siły duchowej. Nie liczcie na siebie ani na bliźniego, bo prędzej lub później zawiodą was. Trójca Święta nigdy nie zawodzi. Zechciejcie zaufać Trójcy Świętej do końca. Pozwólcie się prowadzić za rękę, pełni posłuszeństwa i zawierzenia do końca. Ja was nigdy nie zawiodę, choć nie, każde, mo, nie każdego mojego działania, mojej decyzji będzie wam dane zrozumieć. Kocham was niezmiernie, o moje stworzenia, i z miłością przytulam was do wnętrza mojego świętego serca. Wszystkim czytającym i słuchającym błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Kocham was niezmiernie, dlatego tak bardzo staram się o was, wasze zbawienie. Chcę, abyście mi zaufali do końca i pozwolili mi na działanie w was i przez was. Czy to kiedykolwiek docenicie? Ufajcie mi do końca, nie pozwólcie, by demon was okłamywał. Nie pozwólcie się zniewolić złym duchom. Nie zniechęcajcie się jakimkolwiek trudnościami. Ja mimo wszystko, pomimo waszej krnąbrności, bardzo was wszystkie kocham. Czy tego nie czujecie? Czy to docenicie? Kiedy? Bóg Ojciec.